My pokolenie Jana Pawła drugiego, chorągiewki mówimy życiu tak, mówimy miłości tak. My z tego wzgórza Orląt Piastowskich mówimy życiu tak, mówimy miłości tak. My pokolenie Jana Pawła drugiego mówimy życiu tak, mówimy miłości tak. My z tego wzgórza Orląt Piastowskich mówimy życiu tak, mówimy miłości tak. My pokolenie Jana Pawła drugiego mówimy życiu tak, mówimy miłości tak. My z tego wzgórza Orląt Piastowskich mówimy życiu tak, mówimy miłości tak. My pokolenie Jana Pawła drugiego mówimy życiu tak, mówimy miłości tak. My z tego wzgórza Orląt Piastowskich mówimy życiu tak, mówimy miłości tak. Nam zbawienie, Jezus daje pokój nam, Jego dziękczynienie, Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, Królem wiecznym On, niepojęty w mocy swej, nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj, sam mi podał dłoń, bym zwyciężał każdy dzień. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, Królem wiecznym On, niepojęty w mocy swej, nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj, sam mi podał dłoń, bym zwyciężał każdy dzień. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, Królem wiecznym On, niepojęty w mocy swej, nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj, sam mi podał dłoń, bym zwyciężał każdy dzień.
Jezus daje nam zbawienie, Jezus daje pokój nam, Jemu składam dziękczynienie.
I radośnie! Jezus siłą mą,
Jezus pieśnią mego życia, Królem wiecznym On, niepojęty w mocy swej, w nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj. Sam mi podał dłoń, bym zwyciężał każdy dzień. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, Królem wiecznym On, niepojęty w mocy swej, w nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj. Sam mi podał dłoń, bym zwyciężał każdy dzień.
Sposobem żegnamy się z naszych